Sale Zamku Królewskiego w Warszawie dekorowane są setkami obrazów, spośród których wiele jest cennych i interesujących. Jedno z tych wnętrz jest jednak bardzo wyjątkowe i samo w sobie stanowi odrębne dzieło sztuki. Jest to Sala Canaletta, która znajduje się w apartamencie królewskim na pierwszym piętrze zamku. Ściany tej sali pokryte są w całości płótnami pędzla Bernarda Bellotta, zwanego Canalettem, który stworzył je na zamówienie ostatniego króla Polski, Stanisława Augusta. Obrazy te, w liczbie 23, przedstawiają widoki najpiękniejszych i najważniejszych miejsc Warszawy tamtych czasów. Możemy na nich zobaczyć nie tylko Zamek Królewski, czyli oficjalną rezydencję królów Rzeczpospolitej, ale także warszawskie ulice, pałace i kościoły. Na ulicach toczy się życie codzienne. Widzimy pojazdy, pieszych, kupców, osoby duchowne. Wśród widoków na szczególną uwagę zasługują dwa obrazy. Widok Warszawy od strony Pragi oraz elekcja Stanisława Poniatowskiego na króla Polski. Co ciekawe, malarz sportretował na obu obrazach siebie i swoich bliskich. Na pierwszym z nich siedzi koło sztalugi, przy której pracuje jego syn Lorenzo. Na drugim, razem ze swoimi córkami, obserwuje obrady polskiego Sejmu, który odbywa się na przedmieściach Warszawy. Sejmu, który wyniósł na tron Stanisława Augusta. Król zlecił Bellottu namalowanie obrazów, ponieważ chciał pokazać tym, którzy przybywali z wizytą do zamku, jak wspaniale rozwija się Warszawa, a jednocześnie chciał przypomnieć, kto nad tym dobrobytem czuwa. On, Stanisław August, król wybrany wolą całego narodu na wolnej elekcji. Sala Canaletta pełniła za rządów Stanisława Augusta funkcję przedpokoju sali tronowej. To tu poddani i goście zagraniczni czekali na audiencję u króla. Czekając, mogli oglądać obrazy, na których rozpoznawali dobrze im znane miejsca i budynki, a nawet konkretne osoby. Nie trudno było im zrozumieć, co chciał powiedzieć król. Także i my dzisiaj możemy z obrazów Bellotta wiele dla siebie wyczytać. Dzięki malarzowi możemy się dowiedzieć, jak ubierali się mieszkańcy Warszawy, czym się zajmowali, jak się zachowywali, jak wyglądały budynki, które w późniejszych czasach zostały zburzone lub przebudowane. Ten ostatni aspekt okazał się szczególnie ważny po II wojnie światowej. Obrazy Bellotta pomogły wówczas w odbudowie zabytkowej części zburzonego niemal doszczętnie miasta. Było to możliwe dzięki temu, że Bellotto przedstawił wszystko w bardzo realistyczny, fotograficzny wręcz sposób. I to na długo przed tym, zanim wynaleziona została fotografia.
Obrazy włoskiego mistrza, ocalone w czasie wojny i ponownie umieszczone w odbudowanym zamku, stanowią unikalny dokument wyglądu Warszawy i życia jej mieszkańców w drugiej połowie XVIII wieku.